Dzień dobry, cześć, czołem, witam was bardzo serdecznie. Dawno nie było Ultimate Team na moim kanale, a postanowiłem, że może nagramy coś wspólnie z Ortizkiem. Cześć, witam cię bardzo serdecznie.
No cześć.
E, Ortizek preferuje bardziej Bundesligę, ja za to e, Ligę Angielską, tak więc zobaczymy, która z tych lig jest silniejsza. Aczkolwiek wiadomo, że Liga Niemiecka rośnie w siłę i naprawdę jest bardzo dobrą ligą i to już można było doświadczyć w FIFA trzynaście chociażby. E, Także rośnie w siłę e, Liga Włoska. Zobaczymy, jak będzie się spisywała Liga Angielska. Tutaj od razu widać, że ostro żeś poszalał, z napadem szczególnie. Obrona także, niczego sobie. No dobra, zobaczymy, jak to ogólnie będzie w praniu wyglądało.
No, masz Mata Jarvisa i Ben Arfę na skrzydłach.
Ta, ta, w porządku, wiesz?
Obaj są fajni.
Jarvis jest naprawdę wykokszony. On dla mnie bardziej chyba zasługuje na to, e, żeby być tym złotym błyszczącym niż tym złotym zwykłym, bo szczerze powiedziawszy, to ten zawodnik, no dobrze gra w piłę.
No, ale masz Bena Arfa, on ma taki strzał i ma pięć gwiazdek.
No, Ben Arfa jest dobry. Ben Arfa ma, kurczę, ogólnie, wiesz.
Uuu, nie, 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 o dobra. Nie, nie!
O, karny. <laughs> Wiesz, ogólnie Ben Arfa to jest o tyle fajny, że on dobrze drybluje, nie?
Aha.
<laughs> No cóż, dobrze będzie.
Ja. Ale tutaj nic nie było. Patrz, piłkę, piłkę.
Nie no, wiesz, znaczy ogólnie ja zauważyłem, że FIFA czternaście na next geny jest strasznie te faule, nie? To to strasznie szybko można kogoś sfaulować i ogólnie strasznie wyczulony jest ten silnik. O matko.
Benaglio.
No.
Ja.
Jest, Leighton Baines strzela swoją pierwszą bramkę, wczoraj zawodził na, w Pink Slipsach, no ale dzisiaj najwidoczniej och, odkupił swoje winy i strzelił bramkę. A Benaglio dobrze broni.
No, miałem Neuera, miałem Adlera, miałem jeszcze kogoś, miałem Inform Benaglio, miałem jeszcze kogoś i nikt nie bronił nic.
Ale wiesz co, Neuer na przykład słabo broni w czternastce. Ogólnie w trzynastce chyba też jakoś najlepiej nie bronił. Yy, on jest bardziej tak w cieniu Lama, a wiesz, a nie zawsze przecież Lam tak dobrze gra. No, o!
Nie! Nie, nie! O.
<laughs>
Ja...
Tego farta.
Jesteś już ustawiony w realnym świecie.
<laughs> Kurde, myślałem, że może Remi strzeli bramkę. Tulipa.
Wybij. Ja nienawidzę tych rożnych. O, ale ładnie i tutaj jeszcze do Götze. I Götze, najlepszy zawodnik w mojej Bundeslidze.
Bramka. O, a Mignolet broni ogólnie fantastycznie. Lip...
O!
Oj, myślałem, że bramka, serio.
Biegnij, biegnij, Götze, biegnij, biegnij, biegnij. Mogłem lobować. Kurde.
I strzelaj!
<laughs> A jakbyś trafił, to byś może dostał...
Aha, dobra.
A nie, w sumie tutaj nie ma trofeum, że strzelę bramkę nożycami? Albo chyba jest. Nie, to jest ze szczupaka chyba.
Gdzie to podałeś? Ale dobra, Aubameyang, podanie do Lewan, do, do Götze i Götze. Okej.
Lipa. Teraz. Znaczy Defoe jest szybki, ale Defoe jest mały i tu jest taki minus właśnie tego zawodnika.
Dobra, skill run. O, o, ej.
Tak to się robi.
W tej chwili może że dwa, trzy skill runy wyszły, a tak to nic. Choć raz byłem wylosowany u Jacoba na Pink Slipach.
I wygrałeś?
Jego pierwszy live, jego pierwszy live Pink Slipy i wtedy jeszcze grał na P C, a ja grałem na P S cztery. Jezus Maria! Po co?
Trochę ci się przyciski gubią. Ej, no i co, wygrałeś czy przegrałeś?
Nie. Nie, bo ja grałem na P S trzy, on grał na P C i tak dla beki napisałem.
A.
Ale byłem pierwszą osobą, co u niego na giveawayu wygrało.
A. O kurde.
Była wylosowana.
<laughs> Dobra, wiem, wiem co kminisz już.
Że, a ja na P S trzy.
Tak myślałem.
No.
To jest dobra sytuacja do tego, by strzelić bramkę.
No ja już tak dużo tego w sumie strzeliłem.
No. Ja też, to jest dobre właśnie. O.
No.
Ale Aubameyang też ma siekę w nodze.
Nie. Spokojnie.
Ojejku.
O.
Ale to jest takie mylące, bo patrz, bo ty wychodzisz, ja już automatycznie ustawiam sobie, żeby lobować, a ty nagle się cofasz. To jest bardzo mylące.
Ale to jest chamskie z tymi lobami, co oni zrobili. W...
Gol.
O, może te... No, Jezus Maria.
<laughs>
Znaczy może nie, że brązowe, ale po prostu takie złote, takie byle jakie z B P L.
Kurde.
I Lewandowski, pokaż, że jesteś tym zawodnikiem. Robię. O.
Ale fart, kurde.
I ta cieszynka. Ja ją zawsze robię. Alaba strzelił?
Farfan. Nie, farfan.
Farfan. Myślałem, że Alaba, bo, bo oboje są tacy czarni.
Yep.
Będziesz, no zatrzymasz się, wiedziałem.
Ajdź. Ale wolę...
Nie.
O ja, myślałem, że bramka.
I... I...
O la la.
Nie.
Kurde, ale to szło tak ładnie. Już myślałem, że może wleci. Masakra.
Nie. Jak ja tego nie lubię, ja zawsze, ja zawsze w rzutach karnych.
O Boże. O my god.
Ej, czemu Adler mi strzela?
Spowoln. Może, nie wiem w sumie.
Ej, dlaczego?
<laughs> Strzelaj.
Dobra. No ja, dlaczego Adler?
O! <laughs>
Dobra.
No. Brawo. Teraz twoja kolej, Lewanda. Lewanda podchodzi, Lewanda gra z ósemką? Kurde, to było... Ja zobaczę sobie podczas tego renderingu.
No.
O!
A,
Ile jest? dwa jeden?
kurde, żeby trafić. O! Nie, za słabo.
<laughs>
Kurde, chciałem pod poprzeczkę. No!
Było blisko. A to są śmieszne, bo wiesz, on mógłby tak naprawdę to wybronić chyba. A to jest już twoje, kwestia twojego wyczucia. <laughs> No tak się broni stary rzuty karne.
E, o, dobra.
<laughs> Ale wiesz, przynajmniej dłużej sobie pograliśmy, nie?
No.
<laughs> Kurde, ale dobry meczyk. Dobra, tak więc dzięki ci bardzo za te dwadzieścia pięć minut. E, oczywiście możecie wejść sobie na Ortiska kanał, będzie w opisie, a może w następnym odcinku zagramy jeszcze Ultimate Team albo zrobimy serię, nad którą już rozmawialiśmy, czyli e, symulację jednej ósmej, jednej czwartej i reszty e, meczów e, Mistrzostw Świata. Tak więc piszcie w komentarzach, czy byście chcieli coś takiego, coś nowego oczywiście, a jeżeli chcielibyście Ultimate Team, to także piszcie, że wolicie Ultimate Team niż tam Mistrzostwa Świata. Tak więc dzięki ci bardzo, trzymaj się, cześć!
No cześć.